Hej, cześć, siemanko. A, kurwa, jak ta kamera wygląda, kurde. Dobra. Boże, jak to wygląda, czekajcie. O, okej, jest dobrze. Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Python, hashtag wąż i źle mnie widzicie, sam to widzę przecież. Yy, dobra, yy, co ja wam chcę powiedzieć? Ja chcę wam powiedzieć yy, bardzo ważne rzeczy, że ja nie jestem wielkim youtuberem, dopiero się wybijam, mam dopiero dwanaście czy tam trzynaście lat. Nie wiem, nie liczę, Rodzi- mam od tego rodziców chyba, nie? No i wiecie, no ja chcę naprawdę się dobrze wybić na Minecrafcie, później zacząć grać w takie przygodówki, inne takie gry. I w ogóle chciałabym też nagrywać z małymi youtuberami, nawet nie youtuberami nazwanymi, to na przykład taki y, Bart P, mm, T V, nie wiem, czy znacie. Zwertek z sobą nie nagra, bo on tylko młody. Nie, no nie tylko młody, ale bardzo większość to młody. Ym, Cloud na przykład, oni też są, nie są tacymi wiel- wielkimi i y, Domino Boczko, czyli no tacy mm, pół na pół można powiedzieć. Y, no właśnie, komunikat do Bartpi, to, to jest do ciebie ko- komunikat. Y, mam pytanie, czy będziesz chciał ze mną nagrywać y, na YouTube? Ja oczywiście to ci wstawię w komentarze i w ogóle, i czy będziesz chciał nagrywać? Ja wiem, że ci będzie ciężko y, poznać nowego. Y, tak to wszystko porozmawiamy, podamy swoje numery albo Skype'y, jak ty tam będziesz chciał. Y, wiem, że ty jesteś starszy, ty wyglądasz na czternastolatka, piętnastolatka, ja się nie będę wnikał. No i sobie będziemy nagrywać survival na serwerach albo takie inne i w ogóle inne, dobra. Yy, wiem, że trochę za szybko mówię. Yy, no dobra, no to to jest w swoich komentarzach któryś. Yy, też się ciebie zapytam i to jest właśnie komunikaty. To się nazywa ta seria yy, Gadki Szmatki z Pythonem. Dobra, to trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.